Jesteśmy już w Austrii. Ograniczenie jest niby 80, ale to się potrafi często zmieniać. A mi się już kilka razy do kontroli wagi. Tutaj musimy na wagę zjechać, proszę. To jest dla mnie nowość. Ja czegoś takiego w tej grze jeszcze nie widziałem. Sprawdzamy wagę. I co, tutaj w którekolwiek? Nie, w to ostatnie muszę wjechać. To ostatnie, trzeba się tu pilnować, naprawdę. Przejeżdżam, czy mam się zatrzymać? Powiedzą mi, czy nie? Szerokiej drogi, aha, czyli być może mogłem przejechać bez zatrzymania. No, ciekawe są takie dodatkowe rzeczy. No, pilnują tutaj różnych rzeczy. Fajne, fajne to jest. To mi się podoba.